Rick, jak to się stało, że wylądowaliśmy na środku pustyni z niedziałającym samochodem, z moim trupem w masce? I jeszcze ja tu jestem z tobą. Czy ty wiesz, co się z nami stanie? My umrzemy z odwodnienia i bez jedzenia! Po prostu zdechniemy na tym Podlasiu jak ostatni frajerzy! Aaaa! Stop! Zatrzymaj się! Czy chciałbyś, żeby twoja przeglądarka wyglądała w ten sposób? No to świetnie trafiłeś, ponieważ Opera GX ma właśnie takie funkcje, jak przystało na nowoczesną gamingową przeglądarkę. Możecie w niej nie tylko zmieniać kolory, pst, pomarańczowy najlepszy swoją drogą, ale również ustawić różnego rodzaju mody, które możecie znaleźć w GX Store całkowicie za darmo. Za darmo, za darmo, za darmo. Na przykład takiego Minecrafta albo motyw z Backrooms. Co ciekawe, jak chciałem znaleźć kangura, to znalazło mi Pokemony. Czy chcecie mi coś powiedzieć? Za każdym razem, kiedy piszecie coś na klawiaturze, macie przyjemny dźwięk pisania, nawet jeżeli nie macie wypasionej mechanicznej klawiatury. Niby mała pierdółka, ale cieszy. W ogóle cała przeglądarka jest mocno responsywna i imersyjna przez dźwięki, które wydaje, kiedy z niej korzystamy, i mamy nawet możliwość dopasowania wszystkich tych dźwięków według naszych preferencji w opcjach. Jeżeli do tej pory korzystaliście z innych przeglądarek, takich jak na przykład Chrome, to zapewne dobrze wiecie, że potrafią one zeżreć cały wasz RAM z komputera i niepotrzebnie go obciążyć. Na przykład kiedy chcecie posłuchać muzyki z YouTube'a i w coś pograć. Na szczęście na ratunek przychodzi wam GX Control, w którym możecie sterować maksymalnym zużyciem RAMu, użyciem waszego procesora oraz jeżeli macie beznadziejny internet i lagi w grach, również przepustowością, aby filmiki ze śmiesznymi kotkami nie zabierały wam całego transferu. No i najważniejsze w tym wszystkim jest fakt, że Opera GX jest do pobrania za darmo, a pobierając ją z mojego linku, który znajdziecie w opisie, dodatkowo wspieracie mnie oraz mój kanał, za co wam bardzo dziękuję. Team Kangurki do boju! Także koniecznie sprawdźcie tego linka i życzę miłego oglądania.
Ty mi pomóż pozbyć się tego ciała, bo... Jezu!
No co? Zostaw mnie! To jest taki, wiesz, jak Mercedes ma swoje takie logo na tym, to my mamy takiego mnie po prostu. <laughs> To jest australijski samochód wypierdziany w kosmos. Dobra, nie no, żartuję. No nie wyciągniesz mnie, bo ja jestem za twardy. <laughs> If you know what I mean. <laughs> Pomóż mi go! No nie pojedziemy, jak mi nie pomożesz! Rick!
Czekaj, bo ja tutaj muszę rzecz, która nam utrudnia całą jazdę.
Czek!
Czemu zdjąłeś maskę?
No bo mi noga utknęła w silniku! O, okej, dobra, ale ja szpagat zrobiłem teraz.
Dobra, to jest niepotrzebne.
Ej, ale nie no, maska się przyda z powrotem. Weź mi ją zamontuj czy coś. Rick.
Czekaj, bo ja tutaj tą choinkę zapachową chcę wziąć się. Dobra, to ja wezmę to, a ty pozbądź się choinki zapachowej.
Dlaczego?
O!
Nie pozbędziemy się choinki O, czekaj, przymontowałem ją do tyłu na zderzak.
Gdzie jest maska?
<laughs>
Gdzie jest maska? Dobra, kij z maską, chłodnicy.
Tu jest! Mam maskę, Rick, zamontujmy to tu. Czekaj.
A to nie...
<laughs>
O, dobra, o, będą mogli zobaczyć silnik, to jest jak z tymi komputerami, co nie? O.
Gamingowy samochód mamy, a to mamy od bagażnika. No to tam z tyłu zamontuj. <laughs>
O, jest super, jest super, możemy jechać.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj! Królik, królik, królik! I see królik! Królik na czwartej, na trzeciej, na drugiej, nie wiem, która to jest godzina.
Gdzie?
Nie mam zegarka ze sobą, tam, po lewej! Biegnie królik, musimy go upolować, ty miałeś tą strzelbę. Dawaj mi to. Gdzie jest strzelba? No idź, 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 strzelaj do niego. Tu, biegnie do nas!
Nie widzę tego.
Za nami jest! Królik nas atakuje, on poluje na nas, a nie my na niego. No obok ciebie biegnie!
Gdzie za nami?
To tu jest! Przed nami! Zrób coś! Atakuje mnie! Ten wielki bydlak! Robi wrażenie. No weź! Atakuje ciebie teraz! O, zabiłeś go.
Sharikan... Co?
<laughs> No zabiłeś go.
Ty masz jakieś halucynacje.
Chodź, bierzemy go na chatę i go piecz.
Ja nic nie widzę, ty masz już halucynacje!
Jak nie widzisz, to co ja teraz trzymam w łapie niby?
Powietrze.
Aha, powietrze trzymam. No to to powietrze dzisiaj będziemy jedli. Musimy je usmażyć i ugotować, nie? Widzę już. Widzę, widzę, Rick. Widzę, gdzie mamy jechać. <laughs> Haha, tak. Ej, naprawił się nam samochód. Ogólnie szybko jedziemy. No.
Samochód się naprawił.
No. Robi wrażenie, nie? No.
Zesrałem się z wrażenia, nie? Drugi raz.
Mogłeś to sobie akurat darować. Dobra, słuchaj, jesteśmy na miejscu. Ja to zaparkuję tu. Weź tego królika! Gdzie go robimy? Ej, weź ten gaz! A, nie mamy gazu, bo ty wyrzuciłeś wszystkie rzeczy. Co tu jakiś trup czarny robi? Co to jest za manekin niby? Rick, co tu się wydarzyło w tym domu, jak mnie nie było?
Nie wiem, nie wiem. Ja byłem z tobą cały czas w samochodzie.
Ej, tutaj też jest jakieś czarne postacie są. Jakaś Uganda mnie zaatakowała pod moją nieobecność. Ej, bo mam hot doga! Mam hot doga! Rick, mam hot doga! Hot doga, hot dog, hot dog! Ej, hot dog, hot dog!
Jaki hot dog?
Hot dog, patrz, co to jest? No co to jest? To jest hot dog, nie? Wygląda jak paruwa na patyku.
Corn dog!
No, mniejsza z tym. Nie, to jest Bortokos Kalipło. Co? Ej, znalazłem lusterko, możemy je zamontować. Patrz, widzisz to?
Jakie lusterko?
No lusterko! Lusterko możemy zamontować. Może tak...
A, no, no. Akurat jedno straciliśmy podczas podróży.
No tak może... Jak straciliśmy lusterko? Co ty A, no straciliśmy. I myk! Nowe lusterko! A, czekaj. Najważniejsze pytanie jest, czy ja nie mogę manewrować? <gasps> Działa! Rick! Ale fajnie!
Ej, nie mówiłeś, że dziewczynka z ringu jest u ciebie sąsiadką.
Co?
Dziewczynka z ringu, nie oglądałeś ringu? Taka w czarnych włosach.
No i co z nią?
No, to jest ta studnia.
No co ty gadasz? Rick! Tu jest miotła! Rick, ja mam stąd wyjść! Rick!
Wyleź na tej miotle!
Nie, to nie jest Harry Potter, ja nie mogę stąd wyjść. Rick, pomóż mi. Rzuciłem miotłę. Linę mi rzuć albo coś. Rick, nie ty! Linę mi rzuć.
Skąd ja ci wezmę linę?
Nie wiem, może w domu będzie. Jak mam niby na tym usiąść? Co? Ej, ja naprawdę mogę usiąść na tej miotle, ale to nie lata!
No to spróbuj na nie wylecieć.
Co? Nie, nie gadaj.
Znalazłeś imbusa.
No nie, no co ty, no, czekaj.
Ej, nie, serio, da się na tym latać?
No chyba wylatuję stąd, czekaj. Jestem już bardzo wysoko. Albo na tym latam, albo mi się zdaje. Albo to Fata Morgana po prostu. Idź. No idź, ciśnij. Już prawie. Aaaa!
O Jezu! O Jezu!
Co się dzieje, Rick?
Królik mnie atakuje!
Rick, ja już prawie jestem. Jestem na powierzchni, prawie wyszedłem z tej dziury. Pomóż mi jakoś.
Jak ja mam ci pomóc?
Nie wiem, no. Chwyć tą miotłę.
Czekaj, trochę to próbuję.
Chwyć. <laughs> Trzymaj mnie za moją miotłę. Trzymaj. No, nie! Aleś to zjebał teraz, nie?
Nie!
No to teraz to podwójnie zjebałeś, nie? No.
Dobra, lecimy w górę we dwójkę.
I jeszcze ty możesz siedzieć na tej miotle? No to zajebiście.
Tak.
Ej, to lata. Nie wiem jak, ale to leci. To gówno lata. Rick, to lata. Jest! Rick! Jesteśmy na powierzchni! Ej, to jest...
Ty, bo ja wiem, bo to jest ta. Ja tego, przy okazji jak to byłem, to musiałem to wyrzucić z garażu, bo to jest ta szczotkomiotła.
To jest... Szczot...
Zmiotko miotła.
Zmiotło miotka.
Zmiotło miotła.
<laughs> Ej, bierzemy ją, bierz ją ze sobą.
O Jezu!
Bierzemy ją do bagażnika. Jak nie będziemy mieli, nie wiem, paliwo się nam skończy, to polecimy miotłą wtedy. Dobra, otwórz mi z tyłu drzwi, ja tam ją zapakuję do tyłu.
Ty, czekaj, bo mama do ciebie napisała.
Co? Co? Co do mnie napisała mama?
No patrz.
Czekaj, muszę to przeczytać. Please visit me, love, mom. Mama do mnie napisała! Chodź, muszę pojechać do mojej mamy. Mama do mnie zadzwoniła.
Ta, czyli nie dość, że do mojego garażu musimy dojechać, to jeszcze po drodze twoją mamę odwiedzić. Fajnie, poznam twoją mamuśkę.
<laughs> Ładniejsza niż ty, tyle ci powinno wystarczyć.
Ładna jest?
A poza tym nie pozwolę, żebyś dotykał mojej mamy.
Aha, aha. Będę twoim tatusiem.
Nie chcę, żebyś moim tatusiem. Co się tam tak dymi? Ty to widzisz to? Po prawej stronie? Widzisz ten dym?
Nie.
Jak to nie widzisz?
Ty masz jakieś zwidy ostatnio.
Jak jest widzę? No widzę tam jakby coś wybuchło albo jakiś gejzer może tam jest gejzer z wodą.
Dobra, jedziemy, halucynie.
Jedziemy tam.
Nie!
No tam, jedziemy.
Trzymaj się drogi! Nie, nie, jedziemy prosto.
Zapamiętaj, w którą stronę trzeba było jechać.
Nie, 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 nie.
To jest niedaleko.
Jak niedaleko?
No Rick, przygoda! Przygoda, Rick! No przygoda!
Ja przygody na co dzień mam w domu.
Gejzery! Gejzery, inne wybuchy. Ej, ten dym się zamienia w jakiś czarny. Ej, to może jest ropa, może będziemy bogaci.
Czekaj, czekaj, to jest jakaś wieża! To jest jakaś wieża.
No, to jest dzwonnica. No, aaa!
A propos dzwonnicy, prawie w nią przydzwoniłeś. Co tam jest?
Jest tam coś ciekawego, Rick? Widzisz tam coś? Widzisz nasz dom?
Lornetka. Domu nie widzę.
A w dupę se. Gówno tu jest. Co to jest?
Bo ja wiem.
<gasps> To jest światło! No mamy światło, zamontuj je w samochodzie naszym. Na dachu je zamontuj albo coś.
To jest latarka. Jak ci mam zamontować latarkę?
No normalnie taśmą klejącą dwustronną albo coś takiego.
Będę ją trzymał i świecił. No, jedziemy.
Ej, to jest dobry pomysł. Wyobraź sobie, że mamy latarkę, która ma nieskończone źródło światła i nie wymaga energii i nie musimy rozładowywać akumulatora. Ale teraz dobranoc. Dobranoc, spanko. Dzień dobry, Rick! Rick, gdzie masz harmonikę?
Co?
Gówno, gdzie jest ta pozytywka, co miałeś zabrać z domu?
Ty miałeś ją wsadzić do auta.
Ja ci ją w dupę zaraz wsadzę, wrócimy się do domu. Miałeś mi grać!
Nie no, no to mogę grać, ja mam pozytywkę w płucach ten zamontowaną. Chcesz usłyszeć?
No, dawaj.
Jak? Tego się nie spodziewałeś, co?
Już wolę z szumów słuchać z Podlasia niż ciebie. Widzę coś!
Co widzisz?
Widzę coś. O, jaki przystojniak w tej lusterku. Nie, chodzi mi o to, że po prawej coś widziałem. A! Kurde! Rick, nie rozpraszaj mnie, jak prowadzę. Po prawej widziałem jakąś tą wieżę drugą. Widzisz? Widzisz po prawej?
Ty, ta, widzę.
No to jedziemy tam, bo jest bliżej niż... Nie wiem, to się oddala w ogóle ten dym. To jest jak w jakimś horrorze. Jak mgła.
Wystawiam głowę przez okno.
<laughs> Weź, bo zaraz w kaktus wjadę i będzie po tobie.
A jestem ciekawy, czy by to tak zadziałało.
<laughs>
Złapę go zębami.
Na pewno tak. <laughs>
Złapę kaktusa zębami.
Nie! Już jesteśmy prawie na miejscu. Ej, a co jeżeli to jest Area 51 i tam faktycznie kosmitów trzymają? Chyba nie powinniśmy tam.
A, to spoko, to akurat jedna z moich placówek.
Aha, jedna z swoich placówek.
No tak, a co ty myślałeś?
Fajnie.
Ten taki opalony prezydent, ten miał do mnie sprawę, żebym coś takiego założył.
A ty nie mogłeś załatwić nam jaki... Co się stało teraz właśnie? Co się stało?
Chyba to jest granica świata.
Co?
Nie.
Co? Ja myślałem, że ty mi pociągłeś za ręczny i ja wyleciałem przez szybę czy coś, nie wiem.
Zaręczny to ja mogę ci dopiero pociągnąć.
<laughs> Nie ciągnij mi za ręczny! Chodź ze mną do tej wieży. Co tam bierzesz ze sobą?
Ty, w ogóle ta lampka co była, to był halogen.
<laughs> Musimy tam znaleźć wejście jakieś. No to jest twoja placówka ponoć. No mi...
No.
To jak tam wejść? <gasps> Ej, czekaj, co to jest?
To jest woda.
Woda! To jest zbiornik wody! No jest! Jak się z tego pije? Do dupy to jest! Ej, ale do chłodnicy trzeba nalać. Rick!
Można pić, napiłem się.
Jak się napiłeś?
A do chłodnicy to już idę zatankować, czekaj chwilę.
Jak się napiłeś?
Normalnie patrzysz na to.
No nie bardzo właśnie. No właśnie.
Dobra, trzeba zatankować chłodnicę, okej. Rozpinam rozporek.
Jak? Co? Nie, ej, nic tam nie rób takie. Rick.
Czekaj, bo chłodnicę napełniam.
Ej, no Rick, no chcę się napić z tego gówna i się nie da napić z tego gówna, no. I jeszcze ktoś mi się zesrał. Ale to chyba bym ja. Ej, jeżeli tam... Nie, jak nasikałeś, jeżeli...
Woda to jest woda!
Ja cię tu zostawię, nie? Jeżeli tam coś narobiłeś do chłodnicy, to cię tu zostawiam.
Nie, nic takiego.
Co tu jest? Czemu 5% alkoholu jest w chłodnicy?
Ja nic nie wiem.
Rick, coś ty tu wsadził? Ale przecież to nie chłodzi! Rick, jak nam stanie samochód na środku pustyni, to będziesz pchał mi ten wózek.
Ja nic nie wiem. Dobra, jedziemy.
To jest wieża, to po cholerę mają jakieś lądowisko na samej górze tej wieży ciśnieniowej.
A bo ja wiem.
To u mnie w kranie jest 6 litrów wody, a tu mają 400.
Ja tego jednak nie budowałem, ja się do tego nie przyznaję, albo byłem pijany.
No to niezła ta Arena 51. Ludzie myślą, że tu kosmitów trzymacie, a tak naprawdę tam wodę trzymacie. Fajni jesteście. To co, wracamy na drogę, czy jedziemy w stronę... Właśnie z czyją stronę? Ta chmurka zniknęła już z horyzontu.
Właśnie, jak wrócić na drogę? Nie, jedźmy w stronę dymu!
<laughs>
Świetny pomysł, będzie zarąbista zabawa!
Cicho bądź, no przestań, mógłbyś przestać krytykować.
No Jezu!
Przestań mnie krytykować.
Jak mam przestać cię krytykować? Nie dość, że wylądowaliśmy na środku pustyni.
Bla, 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 bla.
Nie ma tu żadnej drogi. Jakie bla bla bla? Co ty tam masz w schowku? Nic nie masz w schowku. Bieda. A tutaj?
<gasps> Ej, no nie
O! O Jezu! Ała, ała! O Jezu, Matko Święta!
No to nie otwieraj.
Sharikan!
Nie otwieraj mi mojego schowka, jak prowadzi.
Zgubiliśmy maskę!
O! O, faktycznie. To jest... Ej, radio zgubili! Ej, wszystko pogubiliśmy z samochodu! Gdzie są moje liczniki? Gdzie są moje liczniki?
Co ty odwaliłeś?
Rick! Rick, ja nie będę wiedział, jaką prędkością jadę! A potem mandat złapię. Pomóż.
Ta mandat na Podlasiu, nie? O, znalazłem radio.
Nie.
Pod dupą ci wylądowało. Tak grzmotnąłeś, że pod dupą ci wylądowało.
A, to mnie tak uwierało. O. Nic nie czuję!
Dobra, znalazłem liczniki.
Tak, pomontowałeś wszystko?
Tak.
No i kozak, teraz jak nówka wygląda. Bajerancko.
Ej, zagramy w grę?
Jaką?
Aktualnie widzę coś pomarańczowego. Jest tego dużo.
Piasek.
Dobrze, teraz twoja kolej.
Widzę coś długiego i zielonego.
Zapiąłem przecież rozporek.
Boże. Rick, zmieńmy zabawę, nie chcę w to grać. Znajdźmy tą drogę.
A, chodziło ci o kaktusa.
Nie, nie, nie. O twojego ogórka właśnie w spodniach.
I'm a picker Rick!
<laughs> A może w lewo pojedziemy tam do tych kanionów? W sumie tam nie byliśmy. Co?
Wiesz, co tam znajdziemy?
Co?
Skały. Skamieliny. To.
Ej, no to wolisz co? Jechać cały czas przed siebie? Czy jechać w stronę skamielin? No.
Czekaj, co ja włączyłem?
Nie wiem. A!
O Jezu!
A! A! Ketchup się wylał! Rick! Ketchup!
Co, to nie moja wina.
Ketchup! Oj, to chyba ja. To chyba część mnie zaczęła przeciekać.
Ogólnie dla twojej informacji nie mamy tylnych kół.
O! To jest problem. No nie! Napiję się, to mi przejdzie. O, nawet nie mogę się napić. No nie! Rick, gdzie są nasze opony? Jak to się stało, że zgubiliśmy opony na pustyni?
Ja nie kierowałem, to jest raz, musimy jechać bez tylnych opon. Dwa, nie wiemy, gdzie jest ulica. Trzy, wylądowaliśmy na środku zadupia, zwanego Podlasiem!
Oj tam, oj tam. Ej, gdzie mam wycieraczki?
Tak, oj tam, oj tam. I jak moja mama była w ciąży i powiedziała to ojcu, to też było oj tam, oj tam i widzisz, co teraz wyszło.
Rick, idziemy do tych kamieni. Ja coś czuję, że tam coś będzie fajnego. W kamerdolach. No bo i tak nie wiemy dokąd jechać, więc musimy tam pojechać, prawda?
Tak, twoje IQ.
Zgubiliśmy się! Jesteśmy na środku pustyni.
Schowek rozwaliłeś!
Bla, bla, Czekaj, ty, ale ten samochód szybciej jedzie niż nasze. On potrafi ponad 60 bez tylnych opon jechać?
Nie, nie, ja idę spać.
Okej, to ja też się prześpię, Rick. Wow, można jechać i zasnąć? Okej, nie róbcie tego w domu. <laughs> O, naprawdę jadę!
O, dzionek, nie?
Wow!
Fajny poranek.
Aha, to ja miałem zaciągnięty ręczny i jechałem 80 na godzinę? No to zarąbisty ten ręczny. Fajnie działa.
Super auto, nie?
No, trochę rozklekotane. Mówiłem, żeby A, straciliśmy drzwi!
No ogólnie to ja nie wiem.
O, moich też nie ma.
Nie mamy maski, nie mamy super auto.
<laughs> Nie no, Rick, tu nic nie ma, nie? Tu są jakieś stolce tylko kamienne wielkie.
Mówiłem ci, że to tutaj będzie. Nie, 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 ja siadam z tyłu, mam cię w dupie.
No, <laughs> nie, to ja cię mam w dupie, bo jesteś z tyłu. I telewizor przez ciebie właśnie wyleciał nam. Jesteś z siebie zadowolony?
Tak.
To zagraj mi coś na harmonice, żeby mi przeszło.
Okej.
<laughs> Lusterka straciliśmy.
Nie mamy radia, nie mamy lusterek, nie mamy opon, nie mamy drzwi, maski, tylnej klapy.
Ale mamy budzik ze sobą zabrałem.
Ale jedziemy, ale
Budzik!
budzik właśnie wypadł.
O, no wypadł. No Jezu. Rick, bo ja nie mogę jechać dalej.
To żeśmy pojechali.
No Rick, mam problem, musisz mi pomóc jakoś.
Czekaj, bo nam przednie koło odpadło.
Jak?
I zderzak.
Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 tylko nie przednie koło. Wszystko może urwać się, ale nie przednie koło. Jak się to ciągnie? Kurde! Mój biedny samochód. No jak ja mam gdzieś pojechać? No bez kół. Jedną oponę mamy tylko. My nie pojedziemy nigdzie bez drugiej opony. Jesteśmy na środku pustyni, my tu umrzemy z głodu. A może przez ten portal musimy przejść po prostu? Ten Stonehenge.
Można spróbować, może to tak jak w Minecrafcie działa.
No nie, no jak my tak będziemy biegli przez tą pustynię, to my nic nie zdziałamy.
Nie no, jedźmy w stronę dymu, nie?
O Boże. No to tylko trzeba zapalniczkę i odpalić po prostu i wchodzimy do netheru. No matko jedyna, nie grałeś nigdy w Minecrafta.
Mam nadzieję, że teleportujemy się do domu i będzie tam jakiś samochód, nie? Bo ja już mam dość, mam dość. Dobra, odpalam, odpalam, czekaj chwilę. O, jest, działa, działa, to działa, działa, wchodzimy.